Czołem myślącym, mimo że okres jest świąteczny, ale z przerażeniem wszyscy musimy odnotować wzrost śmiertelności, to, że faktycznie wirus grypy, w tym wypadku koronawirus, w dosyć oczywisty sposób szaleje, w związku z tym ludzie umierają. Ale trzeba sobie uświadomić może pierwszy podstawowy fakt, iż średnia życia Polaków znacznie zmniejszyła się już w 2017 roku i kolejne lata mieliśmy z tą niestety, ale negatywnym zjawiskiem obniżającym tą średnią życia. Czyli mimo tej tak zwanej epidemii koronawirusa coś zaistniało już wcześniej. Z swojego punktu widzenia, po prostu tym, czym się zajmuję, postaram się Państwu wskazać tą przyczynę, którą ja uważam, że zasadniczą. To, że zmniejsza się średnia naszego życia, że coraz więcej różnego typu jest chorób, a my na nie zapadamy. Oczywiście związane jest to z wieloma różnymi czynnikami, między innymi niewydolnością ochrony zdrowia, ale najważniejszym w mojej opinii przyczyną jest pożywienie, żywność, jaką spożywamy, czyli to paliwo, które każdego dnia wchłaniamy w siebie i zależnie od tego, jakie ono jest, tak nasze organizmy reagują, a przez to mamy obniżoną odporność, tak zwany ten nasz układ immunologiczny, który panuje nad tym, żeby ten organizm był w harmonii, po prostu jest niewydolny, nie daje sobie rady, jak każdego dnia, każdej godziny przyczyniamy się do jego obniżania, do trucia i on po prostu jest niewydolny. Proszę Państwa, zwróćcie uwagę, tak zwana ta żywność przetworzona, wszystko jest dopuszczone, oczywiście normy wszędzie są spełnione, a instytucje, wszystkie, które to nadzorują, potwierdzają, certyfikują. No i wszystko jest kłamstwem potężnym, bo po pierwsze te instytucje niewydolne, po drugie, nawet jeśli w pojedynczym, poszczególnym produkcie normy by były spełnione, ale zwróćcie uwagę, że my tych produktów przetworzonych niezliczone ilości każdego dnia zjadamy i łączymy to. Czyli te związki chemiczne, które w kilku produktach i ta sama tego związku chemicznego, jakiegoś tam konserwantu, umownie mówiąc, coś tam, jest norma w poszczególnym pojedynczym produkcie. Ale jeżeli to zbilansujemy, okazuje się, że normę znacznie przekraczamy, a możliwe, że nawet wchłaniamy tak zwaną dawkę śmiertelną. Następna kwestia, jeszcze bardziej niepokojąca. Wszelkie te konserwanty, te środki chemiczne które są, powtarzam, syntetyczne. Ich w naturze nigdy nie było. Nasz organizm nigdy się z nimi nie stykał. Teraz dopiero, gdy powstaje ta żywność tak zwana przetworzona i niestety w ogóle jej nie ma, jeżeli nie zakonserwujemy jej w ten sposób, dopiero dostarczamy ją do naszych organizmów od tych kilkudziesięciu lat. I różne te środki chemiczne, my jesteśmy przecież przetwórnią, laboratorium, wchodzą z sobą w interreakcję. Tworzą się różne związki chemiczne, że nawet prawdopodobnie tablica Mendelejewa nie jest w stanie tego <laughs> ogarnąć, określić, bo naukowcom się nie śniło dokładnie, co w naszym organizmie może się wytwarzać. W związku z tym ten atakowany każdej godziny, każdego dnia nasz organizm, czyli jego ten układ odpornościowy, obronny, immunologiczny, musi się zajmować tą walką z tą trucizną, którą my wchłaniamy. A jeszcze zwróćmy uwagę na te czynniki zewnętrzne, różne wirusy, bakterie, różne po prostu zdarzenia, choroby, które były, są i ze względu na to, że żyjemy w środowiskach, gdzie bardzo często z sobą się spotykamy, nie są to środowiska hermetyczne, więc przenosimy to, tak? Więc organizm jest niewydolny i to jest podstawowa dzisiaj przyczyna tych zagrożeń naszego życia, zdrowia i to jest już niestety, jeżeli nie zmienimy naszego nawyku żywieniowego, jeżeli nie zrozumiemy, że to jest trucizna, to po prostu będziemy ponosić tego konsekwencje. Następna kwestia, no wszyscy powiadają, a gdzież tą dobrą żywność nabić? Proszę Państwa, no nie. No trzeba być zdeterminowanym, konsekwentnym, odpowiedzialnym, no i troszeczkę takiego samozaparcia. Jeżeli ja sobie powiedziałem, że od 20 roku czy tam 21 alkoholu do ust nie biorę, to po prostu nie biorę, no nie. Takie są zasady. Jeżeli gdzieś ktoś mnie podirytował i do jakiegoś sklepu, nie wiem, czy on istnieje, ale już chyba 30 lat moja noga nie wstąpiła, etc., etc. Mówię, wykonuję i po prostu tak jest. Trzeba po prostu być zdeterminowanym. A to chodzi o nasze życie i zdrowie. Ale jeżeli Państwo nie zwracacie na to uwagi, bagatelizujecie, skutki takie są, a nie inne. No i teraz jako dowód, może dwa te dowody. Po pierwsze, jako dowód podam, to dosyć zauważyłem. Od lat noszę taki medalik, on jest z 1882 roku, jest to szlachetny stop miedzi, chyba jakieś tam tombaki, za bardzo tego nie badałem, nie ma znaczenia. Jest to z roku 1882, jest to medalik, który Po pradziadku powstańcu, po Józefie. No i kochani, co zauważyłem? Jeżeli gdzieś tam jakiś mały organizm miał, a oczywiście ten medalik styka się z ciałem, z potem i w momencie, gdy jest jakaś niewydolność organizmu, choruje, on po prostu nie błyszczy. On po prostu pod toksyny, które są, on zaczyna być czarny. On jest takim wskaźnikiem, barometrem jak gdyby zdrowia. To był totalny przypadek. Przy okazji warto, widzicie, nosić także z tej przyczyny medalik. Opatrzność Boża, jak widzicie, czuwa. I to nie jest żadna plaga, to jest po prostu fakt. Ja to dopiero po kilku latach zauważyłem reakcję na tym właśnie medaliku i powiązanie stanu zdrowia, stanu tego odcinkowego, czasowego z jego właśnie tą jaskrawością. Następna kwestia, żeby Państwa przekonać przy tej żywności i jednocześnie to będzie, zahaczymy o te szczepienia. No my jako człowiek, jako organizm ludzki, no nie jesteśmy jedynym eksperymentem na tej ziemi. My już sobie to wyeksperymentowaliśmy, zachowanie naszych organizmów na zwierzętach, ptakach, a szczególnie właśnie na tych zwierzętach gospodarskich. Będzie dotyczyło to utrzymywanych zwierząt, trzody, ale także drobiu. Zwróćcie uwagę, przecież te zwierzęta, żeby żyć, one na przykład ten drób, kurczaki tak zwane, które Państwo wchłaniacie, to sobie wszystko, to czym one są zatrute, Państwo jednocześnie się tym trujecie i ten drób, żeby żyć, on żyje 6 czy tam 8 tygodni. Jeżeli przy tym żywieniu chcemy go przetrzymać dalej 10, 12, 14 tygodni, to generalnie jest jego drób znacznie dłużej, kilkakrotnie dłużej żyje, ale to jest jego bariera biologiczna się okazuje, ponieważ organy, tak jak państwa przy tej zjadaniu trucizny, tak tych zwierząt, w tym wypadku drobiu czy tam trzody, organy okazuje się po sekcji nie wytrzymują. Zdolność biologiczna, długość biologiczna życia tych zwierząt jest, gdybyśmy odnieśli tą 100-procentową, to w ten sposób żywionych osiąga 30%, maksymalnie 40%. Nie da się, bo nie jest możliwe, że przy tym żywieniu I bez tych szczepień, bo gdybyśmy te zwierzęta przy tym żywieniu zrezygnowali z tych szczepień różnego typu medykamentów, antybiotyków, no też niestety te zwierzęta nie będą żyły. Stąd one tak zwanie prewencyjnie i tak dalej. Mówią nam, że mało leczniczo i tak dalej. Skąd więc pytam, te wzrosty antybiotyków w Polsce rok do roku o 25%. To szarżujemy na całą Europę, jesteśmy w czołówce. W związku z tym podobnie jest z nami, z ludźmi, bez szczepień. Już my dzisiaj sobie jak gdyby nie poradzimy. I teraz idziemy do tych szczepień na COVID. Tych szczepień tak zwanej przepisu MRA, przepisu na białko, tych takich tak zwanych nowoczesnych. No proszę Państwa, ja uważam, że tym, którzy się w ten sposób żywią, to już nic nie zaszkodzi. Naprawdę nic już Państwu nie zaszkodzi, nawet te dosyć eksperymentalne szczepienia. Przypominam także, że są już nowe szczepionki, te tak zwane tradycyjne, faktycznie oparte na szczepach, dokładnie już zwróćcie Państwo na to uwagę, wchodzą. Ja oczywiście muszę też tutaj wyraźnie się zastrzec. Ja się nie zaszczepiłem. Prawdopodobnie raz na pewno, a chyba już dwa razy w tym czasie na ten wariant grypy też zachorowałem. Zrobiliśmy z bliskimi badania, okazuje się, bliscy mają wspaniałe przeciwciała, znacznie ponad normy, czyli dobrze są zabezpieczeni. No, mój organizm nie zareagował. Nawet nie ma tej minimalnej normy przeciwciał, ponieważ układ immunologiczny, który chyba daje sobie dosyć radę, nawet nie zareagował na to, nie widzi potrzeby dzisiaj bronienia się przed tym. Ale powtarzam, dotyczy to mojej osoby. Mojej osoby, bo się odżywiam. Odżywiam się tak, podstawową dietą to jest chleb żytni. Zasadnicza kwestia z mojej mąki. Próbowaliśmy, robiliśmy eksperymenty i z tych niby jeszcze dobrych młynów ze sklepów, to na inną jak gdyby opowieść, się okazuje, że to zupełnie już tak samo na zakwasie i tak dalej. Ale jak oni rzeźbią, co oni biedni z tymi mąkami robią, to ja nie wiem, no nie, ale to nie jest to. Mój organizm nawet reagował. Jest jak barometr na to. Ale przechodzimy do tej rzeczy zasadniczej szczepień. Więc ja uważam, że tym, którzy się w ten sposób, powiedzmy, nieopatrznie żywią, można się szczepić, nic już nie zaszkodzi. Natomiast bardzo piętnuję tych polityków, którzy mówią Państwu, żebyście się nie szczepili, a sami są zaszczepieni. Tego nie jestem w stanie rozumieć. Nie wiem, z jakich przyczyn nawet to robią. W mojej opinii, ja już wcześniej się wyrażałem, Nigdy w życiu bym nie pozwolił i nie powinniście Państwo eksperymentować to na młodych ludziach. Nie ma takiej potrzeby. Chyba że są już ci młodzi ludzie, no to Państwo o tym decydujecie. Dzieci aż tak struci, no że faktycznie też chyba już nic nie zaszkodzi. Ale liczcie się Państwo, że będzie to samo, co wcześniej powiedziałem z tymi zwierzątkami. Organizmy już to przerobiły. No taki stan niestety mamy rzeczy. Natomiast przy tych młodych organizmach, w któryście Państwo dbali, jest to kolejna grypa. Najlepiej zahartować. W sposób normalny będziemy znosić te kolejne odmiany gryp, koronawirusów i tak dalej, i tak dalej. I kolejnych epidemii, które są, kochani, nieuniknione. Więc mam nadzieję, że każdy, kto dokładnie się wsłucha i pomyśli o tym, co mówię, sam sobie wyciągnie wnioski i to zrozumie. Jeszcze jest bardzo ważna, istotna kwestia, kochani, przy tych maseczkach. Widzę tych biednych ludzi, którzy no, czy z własnej woli, czy są zmuszeni. Ale jeszcze dodam, przepraszam, jeden wątek do szczepień. Jeżeli psychicznie Państwu, mam nadzieję, te szczepienia nie szkodzą. Jeżeli psychicznie Państwu pomaga, czujecie się lepiej, pewniej, aczkolwiek z tą pewnością miałbym wątpliwości, że zaszczepieni jesteście bezpieczniejsi, to powtarzam, dla zdrowia psychicznego też nawet warto, skoro sądzicie, że to Państwu pomoże. I lecimy do tych maseczek. No i biedni ci ludzie w tych maseczkach. I teraz po kilku godzinach, niektórzy to kilkanaście, a chyba może nawet i śpią, nie wiem. I ja się nie czepiam jednej rzeczy. Widzicie Państwo, tu jest ta część, w którą wydychamy, pot, ślina, różne drobnoustroje, nasze oczywiście wymiana powietrza, oddech. I nie czepiam się z punktu widzenia bakteriologicznego, badań bakteriologicznych. Natomiast zwróćcie Państwo uwagę, może kogoś zainspiruję, zachęcę, to nie jest chyba trudne. Weźcie, zbadajcie w laboratorium tą maseczkę z punktu widzenia chemicznego. Jakie macie związki chemiczne? Zastanówcie się. Wchłaniacie taką, a nie inną żywność, nawet tą naturalną. To są też przetworzone związki chemiczne. Ale wchłaniacie żywność tą przetworzoną, czysto syntetyczną chemią. Czy Państwo sądzicie, A jesteśmy, powtarzam, przetwórnią. To poprzez oczywiście pory i tak dalej, w różny sposób z nas uchodzi. Znakomita większość tych, a kilka kilogramów rocznie chemii zjadamy statystycznie, sporo zostaje, ale po zjedzeniu tych różnych, powiedzmy, Państwo sami wiecie, co jecie, co pijecie i zastanówcie się. Jeżeli macie tą maseczkę, wasza przetwórnia, wasz organizm działa, co może się z punktu widzenia chemicznego znaleźć w tym i jak to rykoszetem wtórnie skutkuje na was, na państwa organizm. No mam nadzieję, że do takiej autorefleksji, do myślenia pobudzę Państwa tymi wskazaniami. Jednocześnie jeszcze raz bardzo apeluję, znakomita większość naszych problemów związana jest z pożywieniem. Każda substancja może być lekarstwem, ale jednocześnie każda substancja jest też trucizną. Problem tylko polega w dawce. W dawce, w ilości oraz w układzie przypadkowym lub no niestety niezależnym od nas, w jakim układzie ta dawka może zareagować, znaleźć się ta substancja z innymi substancjami.